Julia i Świąteczna Bańka, tajemnicza podróż do krainy elfów. W ciepłym, przytulnym domu na skraju malowniczego miasteczka, rodzina Nowaków ozdabiała swoją choinkę na Boże Narodzenie. Wśród kolorowych lampek i błyszczących ozdób znajdowała się jedna szczególna bańka. Była stara, dmuchana szklana, z delikatnymi srebrnymi wzorami, która zdawała się mienić tajemniczym blaskiem. Bańka ta była w rodzinie od pokoleń. Przekazywana z rąk do rąk, opatulona legendami i wspomnieniami, była czymś więcej niż tylko ozdobą. Wielu członków rodziny przysięgało, że bańka ta ma magiczne moce. W noc wigilijną, kiedy w domu zapanował spokój, a wszystkie światła choinki błyszczały w ciemności, coś niezwykłego zaczęło się dziać. Bańka delikatnie zadrżała, a w jej wnętrzu pojawiło się światło. Wśród nocnej ciszy, bańka na choince zaczęła emanować ciepłym, migoczącym światłem. Wydawało się, jakby w jej wnętrzu coś się poruszało, jakby małe iskierki tańczyły w środku, tworząc niezwykłe wzory. Najmłodsza członkini rodziny, ośmioletnia Julia, która jeszcze nie zasnęła, zauważyła ten niezwykły ruch. Z ciekawością podeszła bliżej choinki, by przyjrzeć się bańce. Oczy Julii rozbłysły zdumieniem, gdy zdała sobie sprawę, że wewnątrz bańki wydaje się odbywać się jakiś miniaturyzowany świat. Julia przyłożyła ucho do bańki i wydawało jej się, że słyszy ciche dźwięki, śmiech, muzykę, a może nawet śpiew. Była całkowicie zafascynowana tym, co widziała i słyszała. Nagle bańka zaczęła delikatnie wibrować, a jej światło stało się jaśniejsze. Julia czuła, jak magiczna atmosfera tej chwili otula ją, a bańka zdawała się wzywać ją do środka swojego tajemniczego świata. Niespodziewanie bańka delikatnie otworzyła się, a Julia poczuła, jakby niewidzialna siła delikatnie przyciągała ją do jej wnętrza. Zanim się zorientowała, znalazła się wewnątrz bańki, otoczona przez świetlisty, bajkowy świat. Wokół Julii roztaczał się miniaturowy, lśniący krajobraz, który wyglądał jak coś z najpiękniejszych świątecznych opowieści. Wszędzie były małe, mieniące się domki, kryształowe drzewa i świecące ścieżki. Na niebie lśniły małe gwiazdy, a powietrze było wypełnione delikatnym śpiewem i dźwiękiem dzwonków. Julia, choć zaskoczona, poczuła się jak w domu w tym cudownym miejscu. Wędrowała po świecących ścieżkach, odkrywając coraz to nowe zakątki tego magicznego świata. Wszystko wokół niej było pełne życia i radości. Wkrótce spotkała grupę malutkich, radosnych postaci, które wyglądały jak miniaturowe elfy. Powitały ją serdecznie, jakby od dawna oczekiwały jej przybycia. Elfy, które powitały Julię, były małe i wesołe, z błyszczącymi oczami i w kolorowych strojach. Przedstawiły się jako strażnicy bańki, którzy dbają o to, by jej magia nigdy nie zgasła. Opowiedziały Julii, że świat wewnątrz bańki to miejsce, gdzie gromadzą się marzenia i życzenia dzieci z całego świata.
Julia była zafascynowana. Nigdy nie wyobrażała sobie, że coś takiego może istnieć. Elfy poprowadziły Julię do centrum świecącego miasteczka, gdzie znajdował się olśniewający pałac. W pałacu tym mieszkała królowa bańki, która dbała o to, by magia świąt była obecna w każdym domu. Julia, choć początkowo nieśmiała, zaczęła czuć się coraz bardziej swobodnie w towarzystwie elfów. Wspólnie śmiali się, tańczyli i śpiewali świąteczne piosenki. Każda chwila była dla niej jak spełnienie najpiękniejszego świątecznego marzenia. Julia, prowadzona przez elfy, dotarła do olśniewającego pałacu, który lśnił jak gwiazda na świątecznym niebie. Wewnątrz pałacu panowała atmosfera ciepła i radości, a każdy kąt był ozdobiony świątecznymi dekoracjami. W wielkiej, jasno oświetlonej sali tronowej Julia spotkała królową bańki. Królowa była elegancka i pełna majestatu, z koroną lśniącą jak kryształowy lód. Jej oczy były pełne dobroci, a uśmiech przyjazny. Królowa bańki powitała Julię ciepło. Witaj, Julia. Twoje czyste serce i dziecięce marzenia przyprowadziły cię tutaj, powiedziała. Wyjaśniła, że bańka jest domem dla wszystkich pięknych świątecznych marzeń i wspomnień, a Julia została wybrana, aby doświadczyć tego magicznego miejsca. Julia słuchała z zachwytem. Królowa opowiedziała jej, że każde dobre uczynki i szczere życzenia dodają magii do świata bańki, a Julia swoją wiarą w magię świąt przyczyniła się do tego cudu. Królowa obdarzyła Julię specjalnym zadaniem, miała podzielić się swoją historią i radością ze świąt z innymi, by magia bańki mogła trwać. Po rozmowie z królową bańki, Julia poczuła się zainspirowana i zobowiązana do dzielenia się magią świąt. Królowa dała jej małą, świecącą bańkę, symbol magii i radości, którą miała przekazać innym. Z bańką w ręku, Julia wyruszyła na spacer po świecących uliczkach miasteczka wewnątrz bańki. Spotykała po drodze różne postacie, elfy, zabawne zwierzęta i nawet miniaturowe anioły. Każdemu, kogo spotkała, opowiadała o swoim świecie i o znaczeniu dzielenia się radością ze świąt. Julia czuła, jak z każdą opowieścią jej serce staje się coraz większe i pełniejsze radości. Elfy, poruszone jej opowieścią, obiecały pomóc jej w przekazywaniu tej radości dalej. Kiedy nadszedł czas, aby Julia wróciła do swojego świata, elfy i królowa bańki pożegnały ją ciepłymi uśmiechami i dobrymi życzeniami. Julia z bańką w ręku poczuła, jak niewidzialna siła zaczyna ją wyprowadzać z magicznego świata bańki. Kiedy Julia powróciła do swojego świata, znalazła się z powrotem w swoim przytulnym domu, tuż przy choince. Bańka, którą dostała od królowej bańki, lekko pulsowała w jej ręce, przypominając o niesamowitej przygodzie, którą właśnie przeżyła. Z entuzjazmem opowiedziała swojej rodzinie o magicznym świecie wewnątrz bańki i o misji, którą jej powierzono.
Rodzina, choć zaskoczona, była urzeczona jej opowieścią i wsparła ją w jej nowym zadaniu. W następnych dniach Julia z entuzjazmem dzieliła się swoją historią z przyjaciółmi, sąsiadami i każdym, kto chciał słuchać. Opowiadała o elfach, królowej bańki i o ważności dzielenia się magią i radością świąt. Mała świecąca bańka, którą nosiła ze sobą, stała się symbolem tej radości i magii. Julia używała jej, by rozświetlać ciemne zimowe wieczory, przynosząc uśmiech na twarze wszystkich, którzy ją widzieli. Historia Julii o magicznej bańce i jej podróży do świata pełnego elfów i cudów szybko rozprzestrzeniła się po miasteczku. Dzieci i dorośli byli zafascynowani jej opowieścią i chcieli dowiedzieć się więcej o tym cudownym miejscu. Julia, z bańką zawsze przy sobie, stała się lokalną celebrytką. Jej historia dodawała magii do świątecznego sezonu, a ludzie zaczęli jeszcze bardziej doceniać wartość rodzinnych tradycji, wspólnego spędzania czasu i dzielenia się radością. W szkole Julii nauczyciele wykorzystywali jej opowieść do nauczania o znaczeniu wyobraźni, dobroci i dzielenia się szczęściem z innymi. Julia często była proszona o opowiedzenie swojej historii w klasie, co zawsze robiła z wielką radością. Wigilia była tego roku wyjątkowo magiczna. Julia, z bańką w ręce, prowadziła śpiew kolęd wokół choinki. Bańka delikatnie świeciła, przypominając wszystkim o cudzie, który Julia przeżyła. Baśń o Julii i jej magicznej bańce stała się częścią świątecznej tradycji miasteczka, przypomnieniem, że magia świąt tkwi w sercach każdego z nas. Koniec. Dziękuję za towarzyszenie w tej magicznej opowieści.